Teraz takie podstawowe pytanie, które musimy sobie zadać w tym zadaniu, to czy wiemy na pewno, jak wygląda liczba parzysta w ogólnej postaci? Otóż liczba parzysta to jest liczba podzielna przez 2. Tyle o niej możemy powiedzieć. A w ogólnej postaci taka liczba by wyglądała w taki sposób. 2 razy n, czyli inaczej 2n, gdzie n należy do zbioru liczb całkowitych. Bo zarówno 0 jest liczbą parzystą, liczby dodatnie są liczbami parzystymi i liczby ujemne też są liczbami parzystymi. Dlatego n bierzemy ze zbioru liczb całkowitych. A teraz drugie pytanie, czy potrafimy zapisać sumę trzech kolejnych liczb parzystych, jeśli wiemy, że pierwszą taką liczbą jest liczba 2n? No to kolejna liczba to byłaby tej postaci liczba 2n plus 2. Następna liczba to 2n plus 4. Mamy trzy kolejne liczby parzyste i sumę tych liczb. Policzmy, ile ta suma wynosi. 2n plus 2n plus 2n to 6n. 2 plus 4 to 6. I teraz tak, na pewno możecie zauważyć, że szóstka jest wspólnym czynnikiem zarówno do tego składnika, jak i do tego składnika, więc szóstkę wyłączam przed nawias. Do nawiasu trafia n plus 1 i teraz widzimy, że liczba tej postaci jest podzielna przez 6. Zatem liczba podzielna przez 6 nie musi być liczbą podzielną przez 12, prawda? Bo na przykład szóstka jest podzielna przez 6, a nie jest podzielna przez 12. Więc w tym momencie otrzymaliśmy odpowiedź. Suma trzech kolejnych liczb parzystych nie jest podzielna przez 12. Tutaj możemy tylko dopisać, że w tym miejscu mamy jakąś tam liczbę k i ostatecznie nasza liczba jest w tej postaci. 6 razy k, gdzie k należy do liczb całkowitych.